Oblężenie Dalaranu. Następnego ranka u bram Dalaranu.
Czarodzieje z Kirin Tor! Jestem Arthas, pierwszy spośród rycerzy śmierci króla Lisza. Żądam, byście otwarli bramy i poddali się potędze plagi.
Witaj, książę Arthasie. Jak się miewa twój szlachetny ojciec?
Lordzie Antonidasie, po co ten sarkazm?
Ja i moi bracia przygotowaliśmy się na twoje przyjście. Stworzyliśmy magiczne zapory. Zniszczą każdego nieumarłego, który spróbuje przez nie przejść.
Nie powstrzymają mnie wasze żałosne zaklęcia, Antonidasie.
Wycofaj swoje oddziały, albo będziemy zmuszeni użyć przeciw wam całej naszej mocy. Wybór należy do ciebie, rycerzu śmierci.
Wyczuwam, że zapory są podtrzymywane przez trzech czarodziei. Jeśli ich znajdziesz i zabijesz, tarcze znikną.
No i dobra.
Co znowu?
Wszystko jest jasne, co mamy zrobić. Więc tak, tu jest wejście do nich. To najpierw wozikami rozwalimy wieżyczki. Dobrze. I tak. Tutaj wszystko sobie podbinduję. Wyślę gulę po drewno.
Czego sobie życzy?
A chodźcie wy też tutaj. Zrobicie wieżyczkę jak najbliżej się da. Chcę mieć splugawioną ziemię tuż przy tym, żeby zrobić ciasne wejście dla nich. Specjalnie najeżone naszymi wspaniałymi wieżyczkami.
Mów, głupcze!
Dobra.
Uważaj!
Mamy też plugastwa jako nowe jednostki. Widzieliśmy już wcześniej jednego.
Co znowu? Ach, nareszcie.
Nawet nie jednego. No i naprawdę świetni są.
Za króla Lisza!
No to zaraz będziemy używać. O, otwarte. No to jedziemy od razu z nim.
Ostrzem rozu uderzaj!
Tak. Jak najszybciej jeszcze raz.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Dawajcie. Co jest? Aha, ja po prostu go zaznaczam.
To mi się bardziej podoba.
Artasie, ty już wracaj.
Ostrze mrozu jest głodne.
W istocie.
Dobra, zginął.
Mm, to brzmi.
Wracajcie.
Arcymag zabity. Pierwsza zapora znika.
Już zniknęła. <laughs> Szybko poszło.
W istocie.
Gdzie mam przelać swą krew?
Dobra. To tak jak widać nie będzie to idealne,
Badania zakończone.
Bądź wola twoja.
ale lepszy ryc niż nic.
Panie.
I tak, już z jednej, z drugiej strony.
Bądź wola twoja.
Co znowu?
Dobra. Więc teraz pozostaje nam rozbudować bazę.
Pragnę jedynie służyć.
Dobra, wy naprawiajcie.
Jak każesz, panie?
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Ja tu już zrobię drużynę.
Dalej.
Mhm. Taką. I robimy wieżyczki.
Twe życzenie jest dla mnie rozkazem.
Na razie poczekamy, aż obrona wstanie.
Mów, głupcze.
Zrobimy też trochę nowych.
To mi się bardziej podoba.
Dobra. Trzeba ich uderzyć.
Tak, natychmiast.
O. Coś ciekawego dla każdego.
Nareszcie.
Los pokierował tym wyborem.
Dobra. Walnij. Tak pójdzie szybciej. Z taką małą ilością jednostek.
To mi się bardziej podoba. Ostrze mrozu jest głodne.
Dobra, jedną wieżyczkę rozwalili. Ale to nic.
Czego sobie życzysz, panie?
Będziemy mieli tutaj trochę więcej. O.
Panie. Nie mogę tu przywoływać. Jak każesz, panie?
Tutaj da radę?
Nie mogę tu przywoływać budynku. Mój los jest nieprzezwyciężony.
To coś wiszące przeszkadza.
Bądź wola twoja.
No cóż.
Panie.
Dobra, drewna mamy mnóstwo. Jeszcze, o, sieci się bardzo przydadzą. Tutaj już zakolejkuję parę rzeczy.
Modernizacja zakończona.
Tak, mam też budynek i do wozów. I też do plugastw. Dobra. Wszystko niech kieruje się na Arthasa.
Uważaj!
Pragnę jedynie Twe życzenie jest dla mnie rozkazem.
A ty zrób tutaj
Bądź wola twoja.
o,
Jak każesz, panie?
jeszcze jedną kryptę też do Arthasa podbundowaną.
Badania zakończone.
Pragnę jedynie służyć.
Plus jeszcze świątynia potępionych się przyda.
Potrzeba więcej złota.
A, potrzeba więcej złota.
Jak każesz, panie?
Modernizacja zakończona.
Mam cały czas małe koszta. To nie jest korzystne.
Los jest ukończone.
No ale cóż, nie mamy teraz <laughs> kasy, żeby pozwolić sobie na to, żeby rozwalić jednostki tak jak wtedy.
Nikt nie będzie mi rozkazywał. Ach, nareszcie.
Przywoływanie ukończone.
No ale prędzej czy później będziemy mieli.
Potrzeba więcej złota.
Gdzie mam przelać swą krew?
Co znowu?
Dobra.
Badania zakończone.
Na razie niech tak będzie.
Dobra. Wszystko leci do Arthasa. Też chmury zarazy weźmiemy.
Niewierni przełamali naszą obronę.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Mhm.
Tak, natychmiast.
Ostrze mrozu jest głodne.
Przywoływanie ukończone.
Dobra. Giną, niestety.
Mm, to brzmi logicznie.
Nareszcie.
O, tak lepiej. No, jak będę miał wieżyczki, to będzie jeszcze lepiej. To jak? O, parę jest. Dobra.
Twe życzenie jest dla mnie rozkazem.
Przywoływanie ukończone.
Uważaj!
Mhm. Już jak przyjdą następnym razem, to będzie o wiele lepiej.
Ostrze mrozu
Badania
Aha, wozy
jest
zakończone.
niech zabierają zwłoki.
głodne.
I tak, zaraz możemy wysłać też Arthasa na przykład, samego.
Co znowu? Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Tutaj.
Nareszcie. Ach, nareszcie.
Dawaj. Skrzyneczki rozwalisz. Aha.
Modernizacja zakończona.
Mogę odesłać. To, to,
Modernizacja zakończona.
Panie,
to i to. Już też się wrócić i naprawiać potem.
mój los jest
Jak tam, Arthasie?
Mów, głupcze.
Tu jest zwój many, tu nie będzie nic. Dobra. Kirintor, ratusz, farma.
Uważaj. To mi się bardziej podoba.
Dobra, to na kiedyś może.
Nareszcie.
Ale ważniejsza rzecz jest tutaj.
Ach, nareszcie.
Jest ten Flamecaster. Ale niestety on nie liczy się do tych arcymagów.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
A co on robi tutaj? Ma namiocik, ma owieczki. Oczywiście, wypasa.
Mów, głupcze. Twój ból będzie nieopisany.
A jego ból będzie nieopisany.
To mi się bardziej podoba.
No. Dobra, zaraz go dojedzie. A, on tam rzucił żywiołaka wody.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
On też nie sprawi problemów.
Nareszcie.
Dobra. To ja już coś dalej robię. Tak. Obronę. Mhm. Gdzieś jeszcze jest? Nieulepszone z tych?
Zostaliśmy zaatakowani!
Gdzie? Aha, tutaj.
Co znowu?
Dobra.
Czekają cię wieczne męki.
Rozwal namiocik. Szybko mu idzie, nie? Tutaj jest mikstura antymagii, która może się przydać.
Wzywałeś?
Chodź tutaj, Kel'Thuzadzie.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Z kolei jeszcze jest kamień zdrowia kolejny.
Uważaj!
Do usług.
I prawdopodobnie Kel'Thuzad powinien go nosić.
Modernizacja zakończona.
Ale nie ma dobrego miejsca na niego.
Co znowu?
Modernizacja zakończona.
Tu dam Arthasowi. Wyrzucę pierścień ochrony.
Hmm, lepiej miksturkę.
Ostrze mrozu jest głodne.
Brak miejsca w ekwipunku.
Coś nie tak?
Dobra.
Uważaj!
No i wracajcie.
Ach, nareszcie.
Badania zakończone.
Co znowu?
Wracaj, wracaj, wracaj.
Nareszcie. Ach, nareszcie.
Dobra, to też trzeba odwołać.
Oddam życie za Ner'zhul.
Dawaj.
Uważaj!
Mhm. Chmura zarazy dla plugastw się przyda, dla wozów mięsa też. To robi, że wrogowie dostają obrażenia stałe przez pewien czas, przez chyba sto dwadzieścia sekund, czyli bardzo długo. Szkolenie Banshee? Nie. Nekromantów chcę wyszkolić. Zaraz polecę z atakiem na kolejną bazę, żeby zrobić sobie nową. Dobra. Kasy trochę mam. Oczywiście jak zrobię nagle wieżyczki, to się ukróci.
Pragnę jedynie służyć.
Jeszcze jedną planuję. Tutaj, żeby było symetrycznie.
Jak każesz, panie.
Tak poza tym możesz chodzić tu.
Wola twoja.
Badania zakończone.
Mów, głupcze!
Gdzie mam przelać swą krew?
To jeszcze drugi jest. To ty możesz reperować.
Mój los jest przypieczętowany.
Uważaj!
Dobra.
Czego sobie życzysz, panie?
Ty będziesz chodził za wozikami.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
O, śmierdziuszek. Jest chmura zarazy. Jeden punkt obrażeń na sekundę przez sto dwadzieścia sekund. Zawsze coś. Szczególnie jak tylko nadszarpuje się lekko. No dobra. Powoli, powoli będę miał całą plejadę ludzi.
Badania zakończone.
A, jeszcze mistrzowskie szkolenie.
Wzywałeś?
Zaraz mam kogoś, kto nic nie robi.
Badania zakończone.
Twe życzenie
Ten idzie za nimi.
Uważaj!
jest dla mnie rozkazem.
Dobra.
Przywoływanie ukończone.
Weźmy, weźmy, weźmy.
Ostrze mrozu jest głodne.
Chodź się reperuj.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Rozwalcie tego i tego.
Mów, głupcze!
A wy... Tego, tego.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
O, poszło bez problemu. Chociaż zniszczyli mi dwie wieżyczki.
Uważaj! To mi się bardziej podoba.
Dobra.
Ostrze mrozu jest głodne.
Jakoś się ustawcie dobrze.
Ach, nareszcie.
Twe życzenie jest dla mnie rozkazem.
Zrób tutaj jedną wieżyczkę i tu drugą. Pewnie tak by jeszcze przydało się zrobić. Chociaż mam nadzieję, że już nie będzie potrzeby tego używać.
Badania potrzeba więcej złota.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Tropki bielą.
Uważaj!
Dobra. Już?
Potrzeba więcej złota.
Potrzeba więcej złota teraz na nekromantów. A zaraz będzie. O.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Badania zakończone.
Uważaj!
Mhm.
Znowu coś. Wszystko się przyda. Dobra. Aha, ta wieża duchów też jest do odesłania.
Gdzie mam przelać swą krew? Jak Przywoływanie ukończone.
Hajsik, hajsik. O, nie. Lepiej na razie poczekać, a zrobić szybciej następnych nekromantów.
Przywoływanie ukończone.
Albo już jakieś ulepszenia.
Przywoływanie ukończone.
Tak.
Mów, głupcze.
Mam na razie jedno plugastwo.
Przywoływanie ukończone.
Przydałoby się więcej. Dobra, dawaj jedno.
Badania zakończone.
Nikt nie będzie mi rozkazywał. To mi się bardziej podoba.
Mhm. O!
Ach, nareszcie.
Akurat przyszli z atakiem. O, ładny rozkładzik rzucę.
Ostrze mrozu jest głodne.
Ups. Ugh. Kolejne plugastwo mi rozwalili.
To mi się bardziej podoba.
Życie. Ty, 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 ty.
To brzmi logicznie.
Modernizacja zakończona.
Dobra.
Ach, nareszcie.
Oby to miało sens.
Nareszcie.
Zbieracie? Macie na maksa już wszystko.
Co znowu? Ostrze mrozu jest głodne.
Dobra. Gdzie jest jakiś nekromanta?
Czego sobie życzysz, panie?
Akolita.
Tak, panie.
Chodź tu.
Badania zakończone.
Dobrze. Mam wieżyczki. Można już robić resztę. Te, teraz mnie nie stać na badania. Plugastwo. dwieście osiemdziesiąt. Przydadzą się plugastwa. Przydadzą się biesy podziemi.
Uważaj!
No i nekromanci.
Potępieni czekają.
To głównie. Okaleczenie. Hmm. Zmniejsza szybkość poruszania się wrogiej jednostki o siedemdziesiąt pięć procent, szybkość ataku o pięćdziesiąt procent, a zadawane przez nią obrażenia o pięćdziesiąt procent.
Modernizacja zakończona. Modernizacja zakończona.
Dobre na mocnych.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Dobra, tu już mogę zrobić jedno. Zaraz jakieś plugastwo.
Mów, głupcze!
Wy się wycofajcie.
Ach, nareszcie.
Mhm.
Ostrze mrozu jest głodne.
Oddam życie za Ner'zhul.
Dobra, chodź tutaj.
Jak każesz, panie.
Tu jest jeszcze wieżyczka do zrobienia, ale najpierw plugastwo poproszę. Tak, jedno zakolejkowane.
Co znowu?
Oby to miało sens.
Uważaj!
Tutaj jeszcze wieżyczka jest do zrobienia.
Potrzeba więcej złota.
No.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Czego sobie życzysz, panie?
No dobrze. Tak, biesy podziemi. Wszystko kosztuje sporo. Może powinienem się wstrzymać z tym. Zrobić po biesie.
My słuchać i służyć.
O! Wiem, co będę robił teraz. <laughs>
Modernizacja zakończona.
Dawaj.
Co my robić? Znamy świetne kawały, bo popękam w szwach. Co my robić? My już nie czekać. Znamy świetne kawały. Niech ci się chrzęści.
Znam świetne kawały.
I szarp.
Dobra, już trochę więcej jest. Mogę kolejne plugastwo szkolić.
Niewierni przełamali naszą obronę.
The hell?
Mów, głupcze!
Dobra.
Los pokierował tym wyborem.
Nareszcie.
No, dajemy radę. Bez problemu.
W istocie.
W istocie.
To mi się bardziej podoba. Nareszcie.
Dobra, rozwalić jeszcze tych.
Niewierni przełamali naszą obronę.
To mi się bardziej podoba.
I jak? Tym razem nie rozwalili mi żadnej wieżyczki. Coraz lepiej idzie.
Nareszcie.
Nawet bez tego plugastwa.
Ostrze mrozu jest głodne.
O.
Ach, nareszcie.
No dobra. W takim razie... O, już mam kolejne plugastwo, można będzie iść na atak.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Czy tutaj jeszcze coś do zrobienia w tym czasie? Tak, jakiś ulepszony z atak potwora?
Potrzeba więcej złota.
Dla plugastw? Tak, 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 tak.
Potrzeba więcej złota.
No.
Mów, głupcze! Ostrze mrozu jest głodne.
No i jazda. Jeszcze przy okazji... O.
Potrzeba więcej złota.
Nekromanci?
Co znowu?
No to zaraz. Tych rozmiażdżymy na płasko.
Los pokierował tym wyborem.
Nareszcie.
Zero szans. Ej, odsuń się.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Już. Wszyscy żyją.
To mi się bardziej podoba.
A, tego niestety nie możemy położyć.
Mów, głupcze.
Oho! Idą do nas.
Nareszcie. Ostrze mrozu jest głodne.
Lepiej się cofnąć za wieżyczki, dlatego że będziemy mieli mniejsze wtedy straty.
Zostaliśmy zaatakowani!
To mi się bardziej podoba.
No a to się Arthasowi bardziej podoba. Co mówi samo za siebie.
Nareszcie.
Dobra, wciągnijmy ich na nasz teren tutaj. Fuck.
Ostrze mrozu jest głodne. To mi się bardziej podoba.
Widzicie? Oni biegną za moim. Fu.
Ach, nareszcie.
Dobra, możemy teraz atakować. Wbiegli za nami. Ja powinienem częściej coś takiego robić. Kogoś na czuja wyciągać. Dobra. Kogoś tutaj cmoknąć. Mrozem.
Badania zakończone.
Cóż, niestety trochę strat było.
Ostrze mrozu jest głodne.
Ale tam. Tak, potrzeba mi więcej nekromantów. Plugastwa.
Potrzeba więcej
I
Uważaj!
złota.
złota.
Nareszcie.
Dobrze. I teraz tak, idziemy w tą stronę.
Ach, nareszcie.
Tutaj jest kolejny arcymag. Ale za to tutaj są wrogowie. Jeszcze cię nie wzywają. No cóż.
Ostrze mrozu jest głodne.
Ej, zaczepcie tylko ich. No właśnie.
Co znowu?
Nawet nie musiałem wydawać rozkazu.
Uważaj!
Teraz wiedzą, co robić. No, jest moc.
Nareszcie.
Czarodzieje z Kirin Tor trzymają te bestie na potrzeby swych badań. Jeśli je uwolnisz, wyrządzą naszym wrogom ogromne szkody.
Pięknie, prawda? Skalny golem. I kolejny skalny golem.
Co znowu?
Oh yeah! Rzut głazem, jak widzieliśmy wcześniej, ogłusza po prostu wroga.
Uważaj! Co znowu?
I tak. <laughs> Dobra, możemy w takim razie...
Ach, nareszcie. Nikt nie będzie mi rozkazywał.
O, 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 o. Zrobić tutaj front. Mamy paru nekromantów.
Ostrze mrozu jest głodne.
Tu jest wróg. Oczywiście z nekromantami zrobimy stałą taktykę. Gdzie ja zaatakowani? Co? Jak? Chodź, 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 chodź.
Co znowu? To mi się bardziej podoba.
No, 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 no.
Ostrze mrozu jest głodne.
Uważaj!
Ej, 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 ej.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Dobra. Rozwalmy tych. Bezwzględnie.
Kierował tym wyborem.
Odsuńcie się.
Uważaj! To mi się bardziej podoba.
Biegiem, biegiem tutaj, znowu. No i jazda.
Nareszcie.
Tak, natychmiast.
Dobra.
Mm.
Możemy się cofnąć znowu. I tak, zregenerować niektóre jednostki.
Nareszcie.
A nekromanci.
Pieni czekają.
Zrobię paru.
Oby to miało sens.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Kolejnych zaraz. Jakiś tu jeden by się przydał. Idź do Arthasa.
Mów, głupcze!
A Arthas jeszcze dostanie wstęgę śmierci na
Zostaliśmy zaatakowani!
Uważaj!
maksymalnym poziomie. No to mogłem już ulepszyć wcześniej.
Mów, głupcze!
No właśnie. O, tak.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Cała reszta niech strzeże.
Potępieni.
Ostrze mrozu jest głodne.
Wracajcie się.
Uważaj!
No dobra, w sumie już może tak być. Wy rozwalcie to i to. A cała reszta będzie się zabawiać.
Zostaliśmy zaatakowani!
Bez kitu. <laughs> Spójrzcie na to.
Tak, natychmiast.
Mów, głupcze!
Ech, tego nie uleczę w taki sposób. No to co?
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Rozwalamy całą resztę. No, dużego oporu nie sprawili.
To mi się bardziej
Tutaj chodź.
Co znowu?
Dobra, koniec z tym.
Zostaliśmy zaatakowani!
Tutaj.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Wracaj, wracaj, wracaj.
Co znowu?
O. Arthas może sobie atakować bez problemu. Dobra, już nie ma żadnej innej wieżyczki, więc bez problemu.
Zostaliśmy zaatakowani!
Ty, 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 ty się wycofaj.
Mów, głupcze.
Aha, jeszcze jedna rzecz. Ważna. Chodźcie tu.
Zostaliśmy zaatakowani!
Co znowu?
Dobra, zaraz golem padnie, ale tam... <laughs> Już padł. No właśnie. Tutaj trzeba wysłać nasze wozy mięsa.
Uważaj!
Aha! Przyszli następni.
Nareszcie.
Nie jest prosto.
Los pokierował tym wyborem.
Ale tutaj walnę na przykład zbroję mrozu, czy mroczny rytuał? Nie, zbroję mrozu. Weźcie, brońcie. Z naszej jednostki.
Nie będzie mi rozkazywał.
Jest pod ziemi. Polimorfia.
Nareszcie.
W istocie.
Dobra, spore straty. No ale cóż.
Nareszcie.
Tak jest życie. Jak się atakuje ryzykownie, to tak to bywa.
Mm, to brzmi logicznie.
Uważaj! To mi się bardziej Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Mm, to brzmi logicznie nawet. Dobra.
Ostrze mrozu jest głosu.
Dawaj. Padli wszyscy. No to już. Nadrabiamy.
Co znowu?
Tutaj ulepszenia. Będzie.
Nareszcie.
Dobra, przynajmniej nie będą sprawiali już problemu niebiescy, jasno, niebiescy.
Czekają cię wieczne męki.
Ciemno niebiescy jeszcze niestety.
Teraz ostrze mrozu. Będziecie cierpieć.
Dawajcie, dawajcie.
To mi się bardziej podoba.
Potem powrót.
Nareszcie.
No dobra. O, małe koszta znowu.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Przez chwilę było ekonomicznie. Więc tak. Kolejne plugastwo. Jakiś tam nekromanta kolejny.
Mów, głupcze.
Jak tam? Tutaj cały czas rekrutacja trwa.
Nikt nie będzie mi rozkazywał. Czekają cię wieczne męki. Mów, głupcze.
No. Odnawiam moje zasoby.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
<laughs> Nieludzkie.
Ostrze mrozu, uderzaj! Mów, głupcze.
Plugastwa, plugastwa. No i nekromantów też trochę. I też woz mięsa. Ale to już następnych porobię tutaj. To jeszcze paru akolitów się przyda.
Potrzeba więcej złota.
Co znowu? Mów, głupcze.
No i możemy tutaj rzucić, o, nowe mrozu. <laughs> Chyba się nie spodobała im.
Badania zakończone.
Uważaj! Mów, głupcze.
No, już mamy prawie całą armię. Tutaj można grać też bezpiecznie, atakując znacznie większą armią. Ale bez przesady.
Dobra. Pewnie jakiś gargulec się przyda tu czy tam. Może. Hmm, zrobię parę.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Dobra, zlikwidujmy tych. W zasadzie wystarczy zlikwidować ten budynek i już będziemy mieli miejsce na naszą bazę. A tak naprawdę, jeśli przyjdzie ten akolita, o, już jest, to możemy po prostu zająć kopalnię złota.
Potrzeba więcej złota.
Przypieczętować.
Tyle.
Potrzeba więcej złota.
No.
Uważaj!
I zaraz będzie nasze.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Ładnie się zabawiają, podoba mi się.
Uważaj! To mi się bardziej podoba.
Więc tak, plugastwa są potrzebne też.
My już nie czekać.
Hi, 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 hi.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Dobrze. No i wozy mięsa oczywiście.
Potrzeba więcej Zostaliśmy złota. Zaatakowani!
No tak. Chodźcie tu, szybko. Nie, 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 nie atakujcie tego.
Nasza kopalnia złota jest niemal pusta.
Uważaj!
O, następna jest.
Gdzie mam przelać swą krew?
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Dobra, ładną rozróbę tutaj robimy. Zrobić pięciu?
Potrzeba więcej złota.
Zrobię czterech.
Co znowu?
Dobra, tak to jest, jak nie ma wozów mięsa.
Potrzeba więcej złota.
Ej, odwołam to. Przynajmniej część. No, jakiś wozik przynajmniej zaraz przyjdzie.